Zestawienie roczne rozliczenia z ZUS. Jeżeli potrzebujesz dokładnej informacji, jak Twoje wpłaty składek były rozliczane w ZUS, wystarczy pobrać odpowiednie zestawienie. W tym celu przechodzimy na stronę ZUS i logujemy się do konta w PUE ZUS. Wskazujemy konto płatnika. W górnym menu musisz wybrać zakładkę Płatnik. W lewej kolumnie wybierasz sekcję Informacje roczne. W kolejnym kroku wybierasz rok, jakiego ma dotyczyć podsumowanie i naciskasz przycisk Podgląd. Wygenerowany został dokument, w którym widoczne są kwoty wpłacone na poszczególne rodzaje ubezpieczeń oraz saldo końcowe. Na ostatniej stronie widzimy dokładnie, jak zostały zaksięgowane wpłaty w poszczególnych miesiącach. Dokument możesz zapisać lub wydrukować. TAXEON wspiera przedsiębiorców. Możemy rozliczyć Twoją firmę online lub możesz to robić samodzielnie, korzystając z naszej aplikacji. Wybór należy do Ciebie. Najprostsza księgowość online. Sprawdź na taxeon.pl. Dziękuję za uwagę.